Śrubą to wciągniemy. Okej.
E38, wymiana zbiornika paliwa. Jedziemy z tematem. Ten po prostu powiedział, mam dosyć. Zaczął tutaj cieknąć. No cóż, do wyjęcia zbiornika musimy wykręcić wał, tłumiki, osłonę, rozpiąć linki ręcznego. Jakoś to pójdzie.
Teraz mówi do pierwszego oporu. Dobra, jedź Tomek na dół.
A tu Audi Q5 wymieniamy zawieszenie.
Górę sczepiamy najpierw. Powolutku. Dobra. Jest mało. Czekaj, czekaj, śrubę, tylko najpierw to sprawdzę, to była ta branca. Ten jest jako drugi, kurwa. Młotek daj. Może tamtego najpierw pierwszego. Ty masz to koło, kurwa. Aha, amorek tylko.
Linki zwolnione. Teraz już zbiornik powinien wyskoczyć. Trzeba odkręcić te obejmy i będzie dobrze.
Wiesz, do takich miejsc, gdzie wejdzie, to super, nie?
No.